Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Łysomicach. Złota Kareta Nowości w kategorii Aktywność Obywatelska. Łysomicki Sztab Orkiestry samodzielnie działa od dwa tysiące ósmego roku. W organizację wielkiego finału angażują się okoliczni mieszkańcy, lokalni przedsiębiorcy, pracownicy urzędu gminy i szkoły, a także uczniowie. Każdego roku gmina bije rekordy i zaskakuje kwotami, które udaje się zebrać. W tym roku to niemal osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych.
Bez pomocy tutaj pracowników szkoły, szkoły, urzędu, mieszkańców, rodziców, no nie dałoby się zrobić. Także tutaj w tym końcowym etapie nam pracuje bardzo, bardzo dużo osób.